Czcigodny księże profesorze, księże proboszczu, księże Ireneuszu, siostry i bracia w kapłani, w Chrystusowym kapłaństwie, siostry i bracia w wierze. Z powodu mojego imienia będziecie w nienawiści u wszystkich. Dzisiaj jest druga niedziela listopada i w całej Polsce, a właściwie w całym świecie. Mówimy w Kościele o prześladowaniach. I to nie tyle o tych, które miały miejsce w historii kiedyś, bardzo dawno temu, zwłaszcza w pierwszych wiekach chrześcijaństwa, ale o tych prześladowaniach, które dzieją się na naszych oczach, a o których tak mało wiemy. Czasem przebija się jakaś informacja w gąszczu wielu innych wiadomości, że zginął ksiądz, zginął misjonarz, siostra zakonna gdzieś bardzo daleko od nas, w krajach trzeciego świata, gdzieś w Afryce, w Azji. Zwłaszcza w krajach muzułmańskich ciągle dowiadujemy się o tym, że chrześcijanie nie mają swoich praw. Ich wolność wyznawania wiary jest ograniczona, a właściwie nie istnieje w wielu przypadkach. Problem jest na tyle, na tyle ważny i bardzo palący, że papież Benedykt szesnasty zwołał nadzwyczajny synod dla Kościoła Wschodu, bo tam najczęściej dzieją się te okrutne sceny, kiedy chrześcijanie są wypędzeni, jak w Iraku czy w Iranie, a w Arabii Saudyjskiej właściwie nie ma ich wcale. Zniknęli, uciekli albo zostali wymordowani. Statystyki są niemiłosierne, ponieważ wiadomo już dzisiaj, po tym jak Jan Paweł drugi ogłosił te liczby całemu światu, że zwłaszcza w dwudziestym wieku zginęło sto siedemdziesiąt milionów chrześcijan. Oblicza się, że średnio co trzy minuty ginie jeden chrześcijanin z powodu swojej wiary, za wiarę w Jezusa Chrystusa, za swoją obecność w Kościele. Co trzy minuty. A więc statystycznie biorąc, możemy powiedzieć, że w czasie tej mszy świętej, w czasie naszego uwielbienia Boga, kiedy tu spokojnie modlimy się i rozważamy Słowo Boże, gdzieś na świecie zginie dwudziestu chrześcijan. Mało o tym wiemy, a dzieje się to, można powiedzieć, w globalnym świecie, na naszych oczach. Dzisiaj telewizja jest w stanie transmitować każdą scenę w rzeczywistym czasie z drugiego końca świata. Istnieje jakaś zmowa milczenia, jakaś dziwna cenzura na wiadomości o prześladowaniach chrześcijan. Więcej dowiemy się, gdy dzieje się krzywda Żydom, Albo kiedy zakazuje się lub wzbrania się budowę minaretów w Europie Zachodniej. Dowiemy się o atakach terrorystycznych muzułmanów, którzy bronią swojej wiary, niekiedy bardzo często właśnie w taki sposób powiązanej z polityką, ale o chrześcijaninach prześladowanych czy wręcz mordowanych raczej nie wiemy. Kiedy w listopadzie stoimy nad grobami naszych bliskich, krewnych, znajomych, idziemy na cmentarz pierwszego listopada, drugiego, kiedy modlimy się za naszych zmarłych, to nieuchronnie pojawia się myśl o tym, co jest po śmierci, jaki jest sens śmierci i czy rzeczywiście po śmierci jest życie wieczne. Katechizm, który bazuje na Biblii, na Piśmie Świętym, mądrym Słowie Bożym, bardzo krótko, lapidarnie ujmuje te prawdy, które płyną z Pisma Świętego w postaci tych trzech najważniejszych o tym, że jest niebo, jest piekło, jest czyściec, jest sąd ostateczny, a przed tym wszystkim jest śmierć. Śmierć, sąd, a potem niebo, piekło albo czyściec. To są prawdy, które w klimacie listopadowym, przed rozpoczynającym się za chwilę Adwentem, mają nam, chrześcijanom, przypomnieć o tych najważniejszych wymiarach naszej egzystencji, naszego życia. Wszystko to, co budujemy osobistym wysiłkiem, za czym tak bardzo tęsknimy i wręcz, można powiedzieć, gonimy codziennie, to wszystko ma sens o tyle, o ile prowadzi nas do mądrego przygotowania się do wieczności. Apostołowie mieli podobne pytania. Chodzili z nimi, w końcu postawili je Jezusowi i Jezus daje odpowiedź w postaci dzisiejszej Ewangelii. Powiedział im i nam: z powodu mojego imienia będziecie w nienawiści u wszystkich. Kiedy apostołowie o tym właśnie rozmawiali z Jezusem, przechodzili koło wspaniałej świątyni. To była chluba, duma Żydów w ówczesnym starożytnym Wschodzie. Nie było większej świątyni na całym Wschodzie. Nie było większej i piękniejszej. Cała w złocie. Powód dumy, ale jednocześnie pretekst dla Jezusa, aby wytłumaczyć apostołom, że to wszystko jest tak bardzo względne. To właśnie przy tej świątyni, wskazując na nią, Jezus wytłumaczył te najważniejsze i jednocześnie najtrudniejsze, chyba najboleśniejsze prawdy naszej wiary, też należące do kanonu naszych prawd. Przyjdzie czas, kiedy z tego, na co patrzycie, nie zostanie kamień na kamieniu, który by nie był zwalony.
Rzeczywiście czterdzieści lat później proroctwo Jezusa się spełniło. Rzymianie zburzyli tę świątynię i do dzisiaj jej już nikt nie odbudował. Kiedy ksiądz proboszcz na początku mszy świętej z takim podziwem i uznaniem mówił o waszym dorobku, o tym, jak na naszych oczach Dźwirzyno rośnie i jest powodem do dumy. Słowa dzisiejszej Ewangelii same cisną się na usta, aby to powiedzieć. Może mi bardziej pasuje niż księdzu proboszczowi, który jest jednym z was. Chrześcijanin musi być człowiekiem mądrości, a ta mądrość bierze się z tego, że ma się właściwą perspektywę w patrzeniu na wszystko, na siebie, na swój czas, na swoje pomysły, na swoje szczęście, na to, jak się żyje. Świątynia żydowska była dorobkiem wielu pokoleń mądrego narodu izraelskiego, który był okropnie doświadczony, który był jedną z najstarszych cywilizacji, ale jednocześnie jedną z takich, które były poddane przeróżnym doświadczeniom, a przede wszystkim w szczególności wypędzeniom, banicji. Wrócili tułając się kilkakrotnie po świecie i już wiedzieli, co jest najważniejsze. I dlatego ta świątynia, wielki, potężny znak wiary w Boga Wszechmogącego, od którego wszystko zależy, miała być widocznym znakiem ich wierności, ich przywiązania do Boga i Bożego prawa. Ale dzieje się tak, działo się tak i na naszych oczach też może tak się dziać, że człowiek świątynię i wszystkie zewnętrzne formy, powody nieraz do dumy i radości może zamienić albo pomylić z samym Bogiem. Świątynia nie jest Bogiem. Nasze formy pobożności też nie są Bogiem. Jezus, kiedy mówił do apostołów, że to wszystko, na co patrzycie, nie zostanie kamieniu, kamień na kamieniu, przyjdzie czas, kiedy to wszystko runie. Chcę powiedzieć, abyśmy przede wszystkim zwrócili uwagę w budowaniu naszej rzeczywistości, tej doczesnej, ale również tej religijnej, w naszym budowaniu Kościoła, żebyśmy przede wszystkim nie utracili tego najważniejszego, związku z Bogiem, naszego zaufania do Boga, naszej wiary w Boga, naszej miłości do Boga na pierwszym miejscu. A to nie jest takie oczywiste, skoro nawet Żydom się nie udawało.